Jasło. Miasto, które przeżyło własną śmierć. Przed wybuchem wojny Jasło zamieszkiwało ponad 10 tysięcy mieszkańców różnej narodowości. Było to jedno z najważniejszych centrów przemysłu naftowego w Galicji. Znalazło się ono także w planie Centralnego Okręgu Przemysłowego. Jasło nazywano Małym Wiedniem. Rozkwitała tu kultura i sztuka, a z jaślskiego gimnazjum wyszły znane na cały świat osobistości, takie jak Hugo Steinhaus czy też Stanisław Pawłowski. W wolnych chwilach jaślanie spacerowali po pięknych, reprezentacyjnych ulicach z ulicą 3 Maja na czele. Miasto mogło pochwalić się także parkiem otwartym w 1900 roku, pięknym gmachem kasy oszczędności czy też Rady Powiatowej, gdzie w czasie manewrów cesarsko-królewskiej armii w 1900 roku mieszkał sam cesarz Franciszek Józef. Ponadto ważnym elementem miasta była kolej i komunikacja.
Wyobraźmy sobie, że przyjeżdżamy do Jasła w roku na przykład 1910. Wiodą nas tutaj na przykład ważne sprawy, załóżmy służbowe. Możemy się zatrzymać na przykład w tym oto budynku. Jest to przedwojenny, nawet jeszcze wcześniej austro-węgierski budynek tak zwanego hotelu krakowskiego. Charakterystyczny żółty kolor elewacji, no i budynek, który przetrwał II wojnę światową i był jednym z najbardziej luksusowych adresów przedwojennego Jasła, jeżeli chodzi o chociażby zatrzymanie się na noc albo zjedzenie w restauracji. Przedwojenne Jasło miało tak zwaną zabudowę willową, to znaczy, że poza centrum bardzo dużo ulic stanowiły wolno stojące domy, budynki, czy też właśnie wille albo pałacyki, co zamożniejszych obywateli miasta. Jeden z przykładów takiej zabudowy mamy właśnie na tej oto ulicy. Widzimy tutaj dość dużo budynków, które przetrwało pożogę wojenną. Za mną jeszcze widać jasielski rynek. A my idziemy sobie jedną z ulic odchodzących tak naprawdę od rynku i stosunkowo łatwo jest sobie wyobrazić, jak to wyglądało na przykład w roku 1900, załóżmy 33. Mamy więc dość niskie kamieniczki. Jedną z ciekawych rzeczy, która w takich przedwojennych domach miejskich istniała, są takie oto wjazdy. Wjazdy na powozy konne. Samochody były okropnie, okropnie drogie i nawet przeciętnego mieszkańca miasta nie było stać na taki luksus, taki samochód. Dlatego używano przede wszystkim koni, nawet właśnie w sytuacjach miejskich. Oczywiście raczej nie byłoby tutaj żadnego asfaltu ani kostki brukowej, raczej byłaby to po prostu prosta, lekko może ubita, przysypana jakimiś kamieniami dróżka. Tu znajdowało się w praktyce centrum ówczesnego żydowskiego życia. Między innymi żydowska szkoła, dom rabina, a przede mną jeszcze ważniejsze budynki, czyli synagoga i ten mały budynek to żydowska łaźnia.
Życie w Jaśle było spokojne i sielankowe aż do pamiętnego 1939 roku.
Kończąc nasz dzisiejszy program, życzymy wszystkim dobrej nocy.
Warszawa i wszystkie rozgłośnie Polskiego Radia. Dziś rano o godzinie 5 minut 40 oddziały niemieckie przekroczyły granicę polską, łamiąc pakt o nieagresji. Bombardowano szereg miast. Za chwilę usłyszą Państwo komunikat specjalny.
A więc wojna. Z dniem dzisiejszym wszelkie sprawy i zagadnienia schodzą na plan dalszy. Całe nasze życie publiczne i prywatne przestawiamy na specjalne tory. Weszliśmy w okres wojny. Cały wysiłek narodu musi iść w jednym kierunku. Wszyscy jesteśmy żołnierzami. Musimy myśleć tylko o jednym. Walka aż do zwycięstwa.
W pierwszych dniach września 1939 roku Jasło dostaje się pod okupację niemiecką. Niemcy rozpoczynają swoje krwawe rządy w mieście. Polacy nie poddali się jednak tak łatwo i nie dali się zgnieść pod hitlerowskim terrorem. W ziemi jasielskiej praktycznie od pierwszych dni okupacji zaczęła działać konspiracja. Jednym z najważniejszych wydarzeń w historii okupowanego miasta, jak i całej okupowanej Polski była akcja pod kryptonimem Pensjonat, w czasie której z jasielskiego więzienia 5 żołnierzy Armii Krajowej uwolniło 66 więźniów politycznych, a łącznie z więzienia uciekło wówczas 133 więźniów. O tej akcji mówiło nawet brytyjskie BBC i była to jedna z największych akcji przeprowadzonych przez polską konspirację na ziemiach okupowanej Rzeczypospolitej.
Przed wojną chyba najbardziej monumentalny budynek Jasła. Z przodu znajdował się sąd i jego cała administracja, z tyłu natomiast więzienie. To właśnie w tym więzieniu przeprowadzono słynną akcję Pensjonat, gdzie bez żadnego wystrzału polskim konspiratorom udało się uwolnić gigantyczną liczbę więźniów, w tym tych najbardziej niezbędnych dla konspiracji.
Najważniejszą postacią okupowanego Jasła był starosta Walter Gentz. Znany był on ze swojej nadgorliwości i oddania narodowemu socjalizmowi. Uznawał oczywiście Polaków, jak i inne rasy za podludzi.
Czasem zupełnie przyzwoici ludzie do roku 1932-33 zamieniali się stopniowo w krwiożercze bestie.
Gentz będzie starostą Jasła od 1941 roku i będzie miał pewien cel – stworzyć wzorowe niemieckie, germańskie miasto Jasło. Ten cel będzie realizował aż do 1944 roku.
Za moimi plecami figura świętego Jana Nepomucena, stojąca tutaj od 1770 roku. A przede mną, aczkolwiek teraz ukryty bardzo za drzewami, miejski ratusz. Ratusz zmieniał swoje formy bardzo wiele razy. Przebudowali go Niemcy w czasach okupacji Niemiec w stylu bardziej niemieckim, bardziej narodowo-socjalistycznym, a później został on przez nich zniszczony.
W 1944 roku Armia Czerwona zbliża się do Jasła, a niemieccy wojskowi i politycy wiedzą, że wojna dobiega końca i nie będzie to zwycięski koniec dla Niemców. Zapewne Walter Gentz wie także, że Jasło nie będzie niemieckie. Postanawia więc, że nie będzie go wcale.
Ludności cywilnej rozkazuję natychmiastową ewakuację Jasła.
W interesie ludności polecam natychmiast zastosować się do rozkazu władz wojskowych.
13 września 1944 roku na jasielskich murach ukazały się plakaty informujące o rozkazie opuszczania miasta, najpóźniej do 15 września do godziny 18.
Z tobołkami na plecach cały dorobek kulturalny kilku pokoleń rodziny pozostał na miejscu.
Na początku października Niemcy zaczęli rabować pozostawione mienie. Widziałem wtedy na stacji kolejowej zrolowane kilimy, fortepiany, meble, książki, wszystko to, co cenniejsze, pozostawione przez mieszkańców. Wywożono to wszystko wagonami kolejowymi do Rzeszy. Miałem wtedy zaledwie 10 lat. Patrzyłem po raz pierwszy w życiu na olbrzymi pożar. Zaczęto systematycznie palić domy i wysadzać ocalałe ruiny w powietrze.
Po wysiedleniu Jasła Niemcy zaczęli je plądrować. Tysiące wagonów ze skradzionymi przedmiotami Jaślan wysyłano do Rzeszy. Ocenia się, że to właśnie wtedy przepadły bezcenne dla historii miasta artefakty. Najpewniej początkiem października rozpoczęto niszczenie Jasła. Jak wspominał Władysław Mendys, zapuściłem się w stronę rynku, lecz ulice prowadzące do śródmieścia zawalone były wysokimi zwałami gruzu z wysadzonych w powietrze kamienic, w których tkwiły gdzieniegdzie dymiące się jeszcze belki. Uczucie grozy potęgowała upiorna cisza, przerywana tylko chrzęstem blach, porozrywanych rynien i dachów. I nigdzie żywego człowieka. Całe miasto zmieniło się w jedno wielkie cmentarzysko. W styczniu 1945 roku Armia Czerwona wkroczyła na teren Jasła, a mieszkańcy zaczęli powoli wracać do ruin. Pomimo fatalnych warunków mieszkaniowych w mieście zaczęło niezwykle powoli powracać życie. Mieszkano głównie w suterenach i piwnicach, w ocalałych mieszkaniach żyło po kilka rodzin. Brakowało jedzenia, ubrań i mebli. Mimo spartańskich warunków stosunkowo szybko powołano zarząd miasta Jasła i uruchomiono szkołę, a także wznowiono działalność huty szkła. W kolejnych latach, mimo wielu problemów i dzięki gigantycznemu wysiłkowi mieszkańców, Jasło zostało odbudowane.